Dobra, wczuj się w rolę po prostu.
Czekaj, czekaj.
Nie, jesteśmy policjantami, którzy szukają zaginionych. Chłopaki, England Studio. Chapter 1 Asylum. Asylum. Wczujcie się w rolę. To jest horrorowa gra. Wczujcie się, chłopcy, w rolę. Po prostu się wczujcie.
Ja się nie umiem wczuć.
No to bądź jak w Garry's Modzie. Po prostu się wczuj w rolę, że jesteśmy policjantami. Kurde! Jesteśmy policjantami. Jesteśmy policjantami. Zaginiona Cicho, bo chcę to przeczytać! Zaginiona.
Mógłbyś sobie jeszcze poczekać.
Cicho! Dobra, ja wychodzę z gry. Jesteś debilem. Bo jesteś takim Ja sobie tutaj z Słysiem zostajemy. Ty możesz sobie. No idź sobie, my sobie zostajemy. Bo jesteś debilem. Dobra, ale szukamy tamtej dziewczyny i kropka. Szukamy tamtej baby i kropka, kapujecie. Uno dos tres. Nie mają córki.
Nie. No błąd, żeby umrzeć, okej, zgadzam się z tobą. Możesz szybciej umrzeć niż ja. Krew. Czujcie się w rolę, chłopcy. Czujcie się w rolę. Chodźmy, chłopcy, będziemy szukać tej dziewczyny i będzie wszystko ok. Czekamy na niego. Wyłącz światło, wyłącz światło, stary, przestraszymy go. Przestraszymy, wyłącz światło, wyłącz. Wej. Uga, buga! Czym? O, tam była krew. No, stary, patrz, krew. Jak z Oskarem tutaj byliśmy na pierwszym miejscu, bardziej się wczuliśmy w rolę. Chrysta. Za chwilę coś pęknie, tak czuję. Właśnie to czułem. O, czarny pokój. O kurde. Jasność. Nie. I tak szczytuje się do nas teleport, nie gdzieś pójdziemy dalej. Więc możemy na nią po prostu pójść. Aha. Room numer 10. What's that horrible smell? Co to za niedobry smak? To jest zapach od martwego ciała? Nie, to muchy.
Ja znam już lepiej to miejsce. Ja już tutaj kiedyś byłem. Mam nadzieję, że cię tu nie ma. Oskara, o telewizor, zobacz. Coś, o, włączyłeś coś. Już byliśmy. O. Dobra, działa. Panie przodem. <laughs> To jest pani Krystynka. No, za tobą. Niech Oskar sobie tam z... Siema. <laughs> Zostawiliśmy Oskara, my to po prostu sobie skończymy. Tak. <laughs> Jak głupi. O Jezu. Siema. Siema, co stary u ciebie? Stary, że...
Nie zrobiłem sobie winko.
Jeden...
100%, jak zawsze.
Winko, kiedy nas nie było, jak mogłeś? Bez nas!
No wiem, bez kultury, ale wiesz, to Coca-Cola.
Bez nas piwo, jak mogłeś, jesteś zły. To generatory, mówię ci. To są generatory.
A,
Zgadza się! Fifi!
Wiedziałem, że to się tak skończy.
Żartowaliśmy!
Wiedziałem, że to się tak skończy. Zobaczyć generator.
Nie trzeba.
Tylko wszystkim.
Cześć.
Polski naród, polski.
Prawa ściana. Elevator is not us. Elevator is not us. Ja idę pierwszy. Daj! No kurde, ja miałem to rozwalić. Ja idę pierwszy, bo ja jestem najsilniejszy.
Ja! Oskar, zatrzymaj się! Oskar, zatrzymaj się. Ja idę pierwszy, bo jestem najsilniejszy.
Nie, ja jestem pierwszy. Ej, patrzcie, jaki ładny domek.
Ale pięknie.
Ładny domek.
Mówię ci, że coś w nie uwalnie. Za to dostanę 20 pieniędzy. No, mówiłem, dajecie mi 20 złotych.
Czego nie spoilerujesz? Czego spoilerujesz?
Nie, ale po prostu myślę, że coś walnie i dajecie mi teraz 20 złotych. Nie kłamię, mówię prawdę. Krzysiu, elo.
Mogę ci powiedzieć tylko tyle. Krzysiu przybędzie i on
Zgadza się.
Mówiłem ci od początku, że przyjdzie i da nam Słuchaj. Tam się to idzie do nas i to fajnie. Fajnie. Ej, ale zamiast grać się mamy robi, fajnie.
Zajebiście i fajnie, że bawiliśmy. To dom zombie, widzisz, bo zielone. O, cześć! Przyszedł po... Chciał na... Robimy chapter 2 czy nie?
To jest straszne. Ale to nie jest straszne. Raczej nie jest straszne. Jaka ktoś się przez to, że otworzyłeś jedne drzwi, zrobiłeś generator i od razu się tepnąłeś?
Ja idę do chapter 2. O nie, ja nie gram w chapter 2.
Czego?
Pamiętasz ten alarm?
A to będziesz musiał gdzieś sobie grę w jednym momencie. Ale to jest łatwe, ja od razu pójdę to naprawić, bo ja spanikowałam już.
Okej, no to chodźcie do chapter 2. A no racja.
No to już jesteś.
A no racja, nie wyrzuciło was. Dołączcie do mnie.